Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Dziś witam Was w imieniu swoim oraz wydawnictwa Trefl, któremu dziękuję za sponsorowanie tego materiału. W materiale bardzo wyjątkowym, ponieważ mam bardzo wyjątkowych gości ze mną przy stole.
Monika?
Oraz witam Was bardzo serdecznie.
Basia?
Słuchajcie, co dzisiaj mamy dla Was? To jest jeden z trzech filmów z rozgrywką w nowe gry Trefla, które wrzucam dzisiaj na kanał. Przed chwilą, znaczy przed chwilą, my przed chwilą ograliśmy w grę dwadzieścia sekund challenge. Teraz gramy w grę o nazwie dikti i jest jeszcze rozgrywka o nazwie pikti. Jest też osobny film z wideoinstrukcją, gdzie tłumaczę zasady, jak się gra we wszystkie te trzy gry, w każdą z tych trzech gier. Ten filmik również jest już na kanale. Wszystkie linki do każdego filmu możecie zobaczyć w opisie. Teraz gramy w dikti. Czym jest gra dikti? Gra dikti jest oparta na refleksie. Teraz my tutaj pokazujemy rozgrywkę dwuosobową z sędzią. Natomiast od razu na start mówię, w to można grać w większą liczbę graczy bez sędziego. Tak? Wygląda to tak, że yy, dajmy tutaj, dam, pokażę tutaj takie karty. Każdy gracz ma w ręku pięć takich kart. Ja te karty jeszcze trzymam z boku, ponieważ mogą się przyznać na, przydać na później. Teraz gracze mogą w dowolnym momencie sobie oczywiście te karty przeglądać, korzystając z obu stron. Na stole pojawi się karta z kategorią. Na przykład tutaj mamy kategorię to rodzaj nakrycia głowy. I teraz gracze w swoich kartach próbują znaleźć literę, na którą są w stanie wymyślić słowo pasujące do tej kategorii. Teraz co jest bardzo ważne, jeżeli to, co znajdziecie, co pasuje, co, co wymyślicie, co pasuje do kategorii, będzie się składało, nie wiem, z dwóch słów, na przykład, nie wiem, czarna pantera albo cokolwiek, to zawsze to liczy się pierwsza litera pierwszego słowa.
Mogę?
Tylko i wyłącznie.
Mogę? Kapelusz.
Nie! <laughs> Jeszcze nie! I teraz, jeżeli znajdziemy kartę z literą, która pasuje, tak, jestem w stanie wymyślić słowo na tę literę, która pasuje do tej kategorii, kładę kartę. Pierwszy gracz, który tę kartę położy, ją tam zostawia, drugi gracz niestety zostaje ze swoimi wszystkimi kartami na razie. Teraz, jeżeli się nic tutaj złego nie wydarzyło, zgadza się, że tak powiem, to zgodnie z zasadami z tą kategorią, to wówczas taka karta tu zostaje. Jeżeli jednak sędzia wszechmocny, ja tego nie wymyśliłem, to jest tak napisane w instrukcji, jeżeli sędzia wszechmocny uzna, że jednak to był błąd i błędnie dopasowane zostało słowo do kategorii, to karta nie dość, że wraca do zawodnika, to jeszcze dostaje dodatkową kartę jako karę. Wygrywa gracz, który się jako pierwszy pozbędzie wszystkich kart stali. Czy są jakieś pytania?
Nie.
Czy mój kapelusz już się liczy?
Nie!
Nie, weźmiemy coś, co nie było widoczne.
A więc uwaga, jesteście gotowi? Ja będę kładł tak, ponieważ on, ta kategoria jest napisana z dwustronnie, więc tak będę kładł, żebyście mogły przeczytać, a nie będę ich czytał. Jesteście gotowe?
Czy, czytaj, czytaj na głos.
Nie. No będę czytał na głos dla widzów.
Tak.
Uwaga, gotowi? Trzy, cztery, go! To coś, w co nie ubierzesz się idąc pływać.
Wrotki.
Bardzo dobrze, zgadzam się.
Uwaga. To specjalizacja lekarska.
Anestezjolog.
Bardzo dobrze. Widać było, że stwierdziłaś, że położysz i wymyślisz. Ale no... Zas zas zasady nie mówią, że tak nie można.
Wiedziałam, że znam, wiedziałam, że znam.
A, no to ważne.
Uwaga. To kraj z dostępem do morza.
Polska.
Ach, kurde.
O, łatwizna.
No.
Uwaga. To planeta.
Mm. Jak to? Serio? Merkury.
Jezu, dobrze.
Kurczę, ja nie miałam żadnej litery, no.
Miałaś jeden.
Gdzie miałem N? A teraz, nie.
Dobrze. Dobra, to jest, uwaga. To nazwisko znanego zagranicznego aktora lub aktorki.
Mm. Rousseau.
O, pięknie. Russo?
Mhm.
Jak ma na imię?
No, nazwisko jest ważne.
Nazwisko.
René Rousseau, nie?
Dobrze, dobrze.
No czemu mnie stresujesz na wizji? No bezczelnie zupełnie. Sędzia Kalosz.
Uwaga. To coś, co cię ochroni.
Kalosze przed deszczem, bo kałuża. Nie?
Uznałbym kalosz.
To tak a propos sędzia Kalosz, już byłaś zainspirowana.
Miałam potrzebę uzasadnienia tego.
Bardzo dobrze, podoba mi się. To kolor oczu.
Brązowe.
Gratulujemy, wygrała Basia.
Wow, brawo.
Słuchajcie, to są krótkie rozgrywki.
Gratuluję.
Oczywiście tutaj można powtarzać, tak jak mówię, tu można grać na większą liczbę osób. Może też właśnie tak być, że nie ma sędziego, tak, że jakby po prostu na zmianę gracze po prostu odkrywają karty. W tym momencie nie ma potrzeby tak naprawdę na sędziego, a właśnie w tych kwestiach spornych można się wtedy zespołowo do-, dogadać. Co jeszcze chciałem powiedzieć, zanim skończymy ten filmik, który jest o wiele krótszy niż nasza rozgrywka w dwadzieścia sekund challenge, e, e, że to jest najba-, najbardziej, najprostszy wariant tej. Chyba że chcecie spróbować jeden z wariantów.
No spróbujmy.
A to spróbujmy, dobrze, więc jest jeden, jest to, ta gra przewiduje kilka wariantów, tak? Nie będziemy przechodzić przez nie wszystkie, ale jeden dla Was zrobimy. Teraz na czym polega właśnie taki przykładowy wariant? O, polega na tym, że tak jak widzicie, te karty z kategoriami mają również kolory. I teraz uwaga, to jest utrudnienie. Oznacza to, że możecie, ciągle ta główna zasada jest ta sama, czyli staracie się dopasować lite-, literę do jakiegoś słowa z danej kategorii, ale, a tak, pięć kart, ale również kolor musi się zgadzać z kolorem, który widzicie na karcie.
Jeden z dwóch.
Jeden z dwóch, tak.
Okej.
Inny wariant jest taki, że muszą się zgadzać, na sekundę się, symbole. Symbol z karty z symbolem na karcie kategorii. To już są tam kolejne, można też grać od tyłu, są różne warianty, ale to już na własną rękę możecie poznać. My spróbujemy zagrać jeszcze jedną właśnie rozgrywkę w ten wariant z kolorami. Czy jesteście gotowe? Ma-
Ja jeszcze dwie karty potrzebuję.
Mm.
A to już ci dam, proszę od spodu, żeby nie było, że oszustwo jakieś.
Czyli literka, która użyję, musi z którymś z pól się zgadzać, okej, albo z tym symbolem, tak?
Nie, z symbolem nie.
Nie, z symbolem nie, to jest zupełnie już trzeci ten, dobrze.
Nie, symbol. Nie, nie, nie. Kolor i litera. Czy jesteście gotowe?
Nie, ale
No poczekaj, literki przejrzymy. Dobra.
nic tu nie wyrzeźbimy więcej, no.
Uwaga, czas start. To coś, co pomaga się rozgrzać.
Termofor.
Mhm, pięknie.
Dopasowane bardzo ładnie.
Tak.
To piosenka, której tytułem jest jedno słowo. Oj.
Mhm.
To może potrwać. Łukasz, co u ciebie? Ej, dobrze cię widzieć.
Mm.
Radek.
Co mi panie dasz? Co? Nie, jedno słowo, tak, jasne.
Jedno słowo jest słowo jest.
Mhm.
<laughs>
Kara, kara, dodatkowa karta.
Nie, nie o to chodzi.
To jest tak, <laughs> ja wiem, ale kara.
Przy okazji mi się nie, nieważne, to my bad, okej.
Przy okazji. Zepsułem właśnie kiedyś tę piosenkę.
Um,
Dobra. Już, no, kolejna kategoria.
Kolejna kategoria.
Uwaga. To aplikacja w twoim telefonie. Niebieskie albo żółte.
e, Twitter?
Tak. <laughs> Uwaga. To czasownik.
E, mm, nie, nie.
Fą,
Deska.
Czasownik, Basia!
Czaso, a nie rzeczownik? A czasownik! Nie, ja coś w ogóle słyszę innego, nie?
Świetnie, siedem. Co?
No nie.
Zasłyszałam się czasownik na U. Układać.
Bardzo dobrze.
Daj tą kartę już. Od
Nie.
U.
kogo biorę? Stąd?
Stąd.
Za karę, tak? Czy nie?
Aha, no tak, za karę.
No, jestem prawo ten, prawno, prawna.
Dobrze. Uwaga. To zwierzę domowe.
Karaś!
No.
No co, no rybka karaś, tak?
To nie, oczywiście, że tak. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Lecimy dalej, słuchajcie.
Czemu ja tak piszczę?
Nie zastanawiajcie się na tym za dużo. To narzędzie do majsterkowania.
Lewa...
Młotek.
Lek, lek.
Lek?
Lewarek.
Lewarek, młotek. <laughs> Młotek akceptujemy, uwaga.
Majsterkowanie lewarkiem nie za bardzo.
Nie, wiecie, nie, to, to jest gra dla rodziny. To organ wewnętrzny.
Kolor mi się nie pasuje.
Kurczę. Nerka.
Bardzo ładnie.
Ciężko tutaj właśnie tak obczajkę zrobić.
Uwaga. To coś, co można znaleźć na statku. W sumie wszystko można znaleźć na statku.
Um, deska. No bo jakby czemu nie?
<laughs> Dokładnie, tak, tak. Na desce piraci tam wy tego.
To nie, to, to, to nie, tak, nie.
Nie? Tak nie? No. Uwaga. To nazwisko znanego autora lub autorki książek. <clears throat> Nazwisko, przypominam. Autorka lub autor.
Louis.
Tak. A! <laughs>
Przestań już!
Dobra, to przekąska.
Lizak.
Lizak przekąską. Czy sędzia wszechmocny to uzna?
<laughs> Tak, dobrze uznaję. To znana osoba z blond włosami.
Janda!
O, bardzo dobrze. No.
Myślałam, że będę miała łatwiej tylko z jedną kartą.
To coś, co poprawia nastrój. Narkotyki!
Browar?
O, bardzo dobrze!
Na A, co poprawia nastrój na A? No, amfetamina?
Alkohol. Andrzejki. Nie wiem. Andruty.
Andrzej.
Nic mi tu Andrzej nie zawsze poprawia nastrój.
Kto wygrał poprzednią rozgrywkę?
Basia.
Y, tak.
I teraz wygrałaś. No to jest jeden jeden.
Tak jest.
Myślę, że bardzo pozytywny klimat.
Gratulacje.
Bardzo wam dziękuję za rozgrywkę, słuchajcie, a ja was
Sympatycznie.
Tak.
zapraszam do kolejnej... O, przepraszam.
Polecamy się na przyszłość.
Oczywiście, że tak.
Jest, tak.
A ja was zapraszam do kolejnej rozgrywki i w kolejnym odcinku zaprezentuję wam razem z kolegami rozgrywkę w grę dikti, czyli praktycznie to samo, tyle że po prostu zamiast słów mamy obrazki.
A nie dikti.
Ale ty, pikti, tak, pikti. Było pikti, będzie pikti. Eee, I tyle.
No, no.
Dziękuję wam bardzo. Dziękuję bardzo, Moniko, za rozgrywkę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Basiu, za rozgrywkę.
Dziękuję, Basiu.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Dziękujemy raz jeszcze wydawnictwu Trefl za przekazanie nam gry, za sponsorowanie materiału. I tradycyjnie bardzo serdecznie zapraszam was wszystkich do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do...
Oglądania.
I do...
Do grania!
Tak jest! Wiedziałem, że na kimś tu można polegać. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Cześć.
Pa, pa!